Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, Polski producent leków i preparatów weterynaryjnych Vetos Pharma i portal doba.pl.
Radio Doba. Radio Doba. Każdy na temat.
Rozmowa o sprawach lokalnych.
No właśnie, nie rozmowa polityczna, chociaż zawsze w rozmowach o sprawach lokalnych z politykiem, no to ta polityka będzie przewijała się w naszej rozmowie. Dzisiaj pan Grzegorz Kosowski, starosta powiatu dzierżoniowskiego, jest moim państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pierwszy raz w naszym studiu, mam nadzieję, że nie ostatni, bo tematów jest dużo. No właśnie, to w tych czasach, tak myślę, bardzo ciężko porozmawiać o dobrych sprawach, panie starosto, że pomijam, że nie skończyła się pandemia. Jak już się cieszyliśmy, że tych zachorowań jest coraz mniej, to 24 lutego wiemy, co się stało. Ta wojna przyniosła za sobą bardzo duży kryzys energetyczny i chciałbym o tym na początku naszej rozmowy z panem porozmawiać. Jak to wygląda, jeżeli chodzi o powiat dzierżoniowski, o starostwo, o jednostki podległe starostwu, bo domyślam się, że no, takich rozmów pan przeprowadza dużo i obserwacja rachunków, które przychodzą z Taurona, czy też z PGNiG, czy jak podjeżdżamy na stację paliw i tankujemy na przykład diesla, no to trzymam się zasady, że ja tankuję za 150 zł, wie pan, i u mnie cena się paliwa nie zmienia, bo ciągle tankuję tylko za 150 zł. Gorzej, że za te 150 zł coraz bliżej mogę dojechać. Jak to wygląda, wracając już do powiatu dzierżoniowskiego, wracając do tego starostwa i wracając do tych jednostek podległych? Jak to u pana wygląda?
Ta aktualna sytuacja pokazuje, że tak naprawdę my, samorządowcy, musimy być gotowi na każdy scenariusz. I to, co nam się wydawało niemożliwe rok czy 2 lata temu, przyszło znienacka i musimy teraz to rozwiązać. Tak na dobrą sprawę my dzisiaj też nie wiemy do końca, jakie skutki tego będą. Dlaczego? Dlatego, że tak naprawdę ostatecznie nie wiemy, jaka będzie cena energii, jaka będzie cena paliw, jaka będzie cena węgla, bo to wszystko się zmienia. Sami widzimy, że ustawa przegłosowana dzisiaj za tydzień się zmienia i pokazuje zupełnie inne warunki funkcjonowania, działania.
Po prostu ciężko cokolwiek zaplanować.
Trudno zaplanować cokolwiek, a to, co możemy zaplanować, to to, że musimy mieć rezerwy.
To jest pewnik. Musimy mieć rezerwy, żeby być gotowym do działania w momencie, kiedy życie napisze nam zupełnie nowy scenariusz, a do tego jest zdolne i będziemy musieli nagle z dnia na dzień walczyć z nowym zagrożeniem, z nowym problemem. Tak jak było z pandemią, czy tak jak było z uchodźcami, to tak naprawdę z dnia na dzień wszystko się zmieniło. Dzisiejsze warunki energetyczne są takie, jakie są dzisiaj. Jak będzie za miesiąc, nie wiemy. Jak będzie w przyszłym roku, nie wiemy. Wiemy, że są podejmowane różne działania, żeby osłabić wpływ tego kryzysu na nasze finanse. Widzimy to, doceniamy, ale tak naprawdę nie jesteśmy do końca pewni, że to będą ostateczne, stałe reguły. To wszystko może się zmienić. My zakładamy zmniejszenie pewnych ilości energii potrzebnych chociażby do ogrzewania i tutaj też zgodnie z tym, czego oczekuje od nas rząd, podjęliśmy decyzję, że zmniejszamy ilość energii potrzebną w aktualnym sezonie o te 20%. Tutaj spokojnie sobie z tym poradzimy. Jak będzie wyglądała cena energii? No jest ustawa, która pewne rzeczy reguluje. Tutaj też nastąpiła kompletna rewolucja w stosunku do tego, co było wcześniej. Wszystkie grupy zakupowe, które funkcjonowały przez wiele lat, dawały pewne oszczędności, stabilizowały rynek, jeśli chodzi o cenę energii. To wszystko się zawaliło. Te przetargi, które były na dostawę energii elektrycznej, zostały pounieważniane, ponieważ z jednej strony ceny proponowane przez firmy były horrendalnie wysokie, a z drugiej strony weszła ustawa, która ma te ceny zamrozić, ustalić na pewnym poziomie. Mam nadzieję, że tak będzie. Jakoś sobie z tym poradzimy, ale tu też widać to, że wszystko się zmienia i struktura cen, jeśli chodzi o ceny węgla, drewna, energii elektrycznej, gazu, materiałów, to wszystko się z dnia na dzień diametralnie zmieniło.
Materiałów budowlanych i tak dalej, bo
My po prostu musimy się do tego dostosować, przeanalizować i wybrać wariant najbardziej optymalny, który pozwoli nam jakoś funkcjonować i wytrzymać finansowo.
dla wielu pokoleń, może tych najmłodszych nie, ale dla pokolenia takich 40, 50, 60-latków, tutaj nie wypominając kto ile ma lat, ale trochę już z życia tam coś wiemy, nie robi na nas wrażenia słowo kryzys, bo ja mam takie wrażenie, że całe moje dzieciństwo to po prostu było życie w kryzysie, a potem był trochę mniejszy kryzys, potem trochę większy kryzys, potem znów jakiś kryzys i to trochę brzmiało jak Boże Narodzenie, Wielkanoc, kryzys. To było ciągle dostępne. Tylko mówię, przyszedł taki moment, kiedy naprawdę jak widzimy te rachunki, czy prognozy jakichś rachunków, czy to domowych, czy firmowych, No to widzimy to zresztą ostatnio w portalu doba.pl pojawił się artykuł, ile to firm się tam zamyka, jakichś lokali i nie dlatego, że nie mają klientów. To jest jakby przeskok, tak? No bo nie masz klientów, nie radzisz sobie, nie masz dobrego produktu. No trudno, no nie poradziłeś sobie w biznesie, ale jeżeli ktoś mówi, że on ma bardzo dużo klientów i rezygnuje tylko dlatego, że zabiła go cena prądu, czy gazu, czy ogrzewania, czy jakiegokolwiek innego źródła energii, no to to jest straszne, bo to już nie jest weryfikacja tylko zdolności biznesowych czy umiejętności prowadzenia biznesu, tylko zabija nas coś, co się dzieje gdzieś z zewnątrz, na co nie mamy żadnego wpływu. I to jakby przeraża ludzi. Ja tutaj się pana pytam o kontekst samego starostwa czy jednostek, no ale to się wiąże no, też z mieszkańcami na przykład powiatu dzierżoniowskiego, czy w ogóle całego naszego kraju, czy całej Europy albo części świata, więc tu jest ten kłopot.
Tak, oczywiście tak jest. Ale tak powiedziałem, no, warunki funkcjonowania się zmieniają. Zmieniają się dość gwałtownie, dość nieoczekiwanie. A my jako samorządy musimy sobie z tym poradzić i poradzimy oczywiście, tak jak w wielu innych sytuacjach. Oczywiście to może być kosztem inwestycji, kosztem braku wzrostu wynagrodzeń. Jeżeli będziemy musieli podejmować takie decyzje, to my oczywiście je podejmiemy. Ale chcielibyśmy, żeby to wszystko w miarę normalnie funkcjonowało bez szkody dla naszej działalności, dla ludzi, którzy pracują, dla uczniów, którzy w szkole się uczą, tak żeby ta normalność była zachowana. Oczywiście koszty będą. W kontekście budżetu no, jesteśmy w trakcie planowania budżetu na przyszły rok.
No właśnie o to chciałem zapytać, bo zbliżamy się na 2023 raczej z wieloma znakami zapytania niż z jakąś super wiedzą, bo oczywiście można wiele rzeczy zaplanować, ale to już dzisiaj pan powiedział podczas rozmowy, że plan planem, a jak chcesz ośmieszyć Pana Boga, to właśnie o nich mów.
Tak jest.
Jak to wygląda w przypadku powiatu dzierżoniowskiego?
No budżet będzie takim budżetem bardzo ramowym, bo trudno tutaj iść w zbyt duże szczegóły, bo to, co dzisiaj też widzimy, różne ceny, różne wartości przetargów, które ogłaszamy tak na przyszły rok już, czasem w ramach naszych pieniędzy przeznaczonych, a czasem wielokrotnie więcej. Nie możemy wszystkiego dokładnie zaplanować, bo jest to po prostu niemożliwe. Natomiast
Zwłaszcza jak mówimy w kontekście całego roku, tak? Bo
w kontekście całego roku, czy w kontekście wieloletniej prognozy finansowej, bo musimy te koszty rozpisywać na wiele lat do przodu. Dzisiaj to jest równanie z tak wieloma niewiadomymi, że praktycznie niemożliwa jest dobra odpowiedź i dobry wynik. Planujemy pewne rzeczy, planujemy różne warianty, bo to też tak jest. Zakładając, że być może za miesiąc, za dwa z czegoś zrezygnujemy, a wejdą nowe elementy. Tak wygląda dzisiaj układanie budżetu. To nie jest układanie budżetu samorządów sprzed lat 20 czy 15, czy nawet 5. To jest zupełnie inna sytuacja. Oczywiście powoduje to wiele zawirowań, Wiele czasem nieporozumień. Służby, pani skarbnik ze swoimi pracownikami tutaj naprawdę no, dokonują cudów, żeby to wszystko zrównoważyć, bo to wcale nie jest takie proste i oczywiste. Chcąc zachować te parametry, które musimy zachować, chcąc myśleć o ewentualnych podwyżkach płac i chcąc myśleć o tym, żeby realizować inwestycje i żeby to wszystko nam się spięło. Taka jest nasza idea i tak będzie. Natomiast, tak jak powiedziałem, nic nie będzie bez kosztów, bo koszty trzeba będzie zapłacić i to będzie może mniejsza ilość inwestycji, chociaż planujemy tak jak co roku. Inwestycje planujemy na przyszły rok na poziomie 20 kilku milionów złotych, czyli wcale nie mało w stosunku do 130-milionowego budżetu. Nie chcemy obniżać jakości nauki, nie chcemy obniżać jakości naszej pracy. Także
Panie starosto, wiele lat zajmuje się dziennikarstwem, a przede wszystkim taką obserwacją życia, lokalnego życia politycznego i zawsze ten rok wyborczy, za chwilę wytłumaczymy, co to znaczy rok wyborczy, bo to takie półtora roku wyborczego, można powiedzieć, z tej perspektywy naszej dzisiejszej rozmowy. Mówimy o wyborach samorządowych. To jest czas dla mieszkańców najlepszy, bo wtedy, że tak powiem, samorządowcy spinają 4 litery i podkręcają, że tak powiem, inwestycje, żeby pochwalić się, co robią. Mówię o tych swoich wieloletnich doświadczeniach, więc ten rok wyborczy to jest ten rok, kiedy podkręcamy, że tak powiem, śrubę i robimy rzeczy najlepiej takie efektowne. Z tą efektywnością to różnie, ale czasami to ma być po prostu efektowne. A tutaj mamy sytuację, kiedy chcemy coś zrobić. Ja nie mówię, że starosta pracuje tylko w roku wyborczym, czy jakikolwiek inny samorządowiec, bo raczej by mu się nie udało niczego zdobyć i nie mógłby raczej startować w kolejnych wyborach, kiedy nic by nie zrobił przez poprzednie 4 lata, tym bardziej, że kadencja się teraz przedłużyła o rok, a właściwie się przedłuży jeszcze o pół roku. To ten element jakby pokazuje, że w takiej niestabilnej sytuacji i to takiej prawnej, bo tak jak pan powiedział podczas naszej rozmowy, że mamy jakąś cenę gazu, w ogóle nie wiemy, jaka taka cena gazu będzie na rynkach światowych, w ogóle nie wiadomo, co się zdarzy z tym gazem, w ogóle nawet nie wiemy, czy go będziemy mieli, bo to jest jeszcze kwestia takiego nie tylko cen, ale w ogóle bezpieczeństwa, bo może będziemy mówić o czymś, na co będziemy mieć pieniądze, tylko że samego gazu nie będzie. Powoduje, że no, nie czuje się polityk pewnie, nie czuje się mieszkaniec, w tym wypadku powiatu dzierżoniowskiego, co w ogóle będzie, czy cokolwiek będzie, tak? Czy tak mówił znany kandydat z Białegostoku na prezydenta, że niczego nie będzie. I nie chciałbym, żebyśmy się z takim czymś zderzyli, a to jest bardzo trudna, bo tak trochę sobie dowcipkuję, trochę sobie żartuję, ale tak naprawdę to każdy z nas ma taki wewnętrzny strach, jak to wszystko będzie wyglądało.
Myślę, panie redaktorze, że Samorządowcy pracują cały czas, tak pan powiedział. I kwestia ostatniego roku kadencji, bez względu na to, czy to będzie kadencja 4- czy 5-letnia, czy 5,5 roku będzie trwała, tak naprawdę jest bez znaczenia. Ci samorządowcy, którzy chcą pracować, oni pracują równomiernie w miarę możliwości, w miarę dostępnych finansów. Oni nie będą robili różnych dziwnych ruchów, żeby tylko zabłysnąć w ostatnim roku kadencji, pokazać się z jak najlepszej strony. Wydaje mi się, że nasze społeczeństwo też już jest dojrzałe i takie efekciarstwo nie daje dobrych rezultatów. Samorządowcy pracują, tak jak powiedziałem, całą kadencję równomiernie. Ilość środków jest różna. To racja, ale żaden doświadczony samorządowiec nie będzie chciał zabłysnąć za wszelką cenę kosztem jakości pracy w przyszłych latach, w następnej kadencji, bo nadwyrężenie finansów, a dzisiaj o to jest bardzo łatwo, odbije się w ciągu wielu, wielu lat. To nie jest tak prosto zrównoważyć finanse gminy, powiatu, województwa, które zostaną rozchwiane przez nieodpowiedzialną politykę. Jeżeli ta polityka jest odpowiedzialna i samorządowcy, którzy za tą politykę odpowiadają, nie będzie takiego efekciarstwa. Będzie rzetelna, równomierna praca. Ja w to naprawdę głęboko ufam, że ludzie takie działania zrozumieją i będą wspierać. Nie będą wspierać taniego efekciarstwa.
No ale ja trochę powiem o takim tanim efekciarstwie w kontekście powstającej takiej komunikacji międzygminnej, powiatowej. Czuję takie efekciarstwo, jeżeli chodzi o burmistrza Niemczy, bo tutaj nie ma jakby chęci współpracy i współtworzenia tej komunikacji jakby ponad podziałami politycznymi. Każda z gmin chce w tym wszystkim uczestniczyć i jest tylko jedna, która szuka no właśnie takiego efekciarstwa w postaci my tu sobie zrobimy własną komunikację. Mówię o tej Niemczy i o tej komunikacji w kontekście takim, że rozmawiam ze starostą, który no, w tym wszystkim też uczestniczy i rozmawiam też z człowiekiem, który z tą Niemczą jest nadal związany, bo przecież pan w Niemczy mieszka, w tej gminie i był pan burmistrzem. Będąc burmistrzem, podpisałby pan to porozumienie, czy wymyślał sobie własne busy, które będą dojeżdżać do, nie wiem, pamiętam chyba Gilowa, tak, a stamtąd będą przyjeżdżały autobusy międzygminne. Jakby pan ten problem rozwiązał? Jak w ogóle widzi pan rozwiązanie w ogóle problemu komunikacji tak zwanej miejskiej? Dzisiaj to się nazywa jeszcze ZKM, za chwilę będzie to wyglądało i nazywało się inaczej, no ale chodzi o to, żeby ludzie mogli dojechać do pracy, do szkół, na cmentarz, do lekarza. No, to jest jakby problem ludzki? Jak to będzie wyglądało? Jak pan to widzi?
Problem jest dość skomplikowany i nie da się w jednym zdaniu odpowiedzieć, jakie rozwiązanie jest lepsze. Znaczy, gdybym ja odpowiadał dzisiaj za komunikację w gminie Niemcza, na pewno szedłbym w usprawnianie dotychczasowego systemu, pewne zmiany, może zmiany rozkładu jazdy, zmianę kierunków jazdy autobusów, natomiast nie chciałbym zburzyć systemu, który funkcjonował przez wiele lat. To po pierwsze. Po drugie, to co dzisiaj się dzieje, jeśli chodzi o komunikację miejską czy powiatową w przyszłości, myślę, że bardzo zmieni obraz tej komunikacji na terenie powiatu dzierżoniowskiego. Powstaje komunikacja sudecka, komunikacja powiatowo-gminna na terenie powiatu dzierżoniowskiego. Większość gmin zgłosiło akces. W tej chwili będziemy głosować jako jednostki samorządu terytorialnego zainteresowanego współpracą na tym obszarze nad uchwałą, która pozwoli włodarzom podejmować pewne decyzje związane z tworzeniem takiej komunikacji. Oczywiście tutaj jesteśmy otwarci. Powiat przystąpił do tego, bo uważamy, że tego rodzaju rzeczy, zresztą większość rzeczy należy robić wspólnie. To, co się tylko da na terenie powiatu, należy robić wspólnie.
Ale to jakby już trochę rozumiemy, mówię o naszych słuchaczach. Czy da się to zrobić tak, że ktoś się wyłamie? Już powiedziałem o tej Niemczy, ale jeżeli ten będzie coś innego wymyślał, tamten będzie coś innego wymyślał, to tak naprawdę zrobią się jakieś komunikacje gminne, które trzeba będzie ze sobą zespolić w jakiś super skomplikowany sposób. Czy to się w ogóle da tak zrobić?
Oczywiście, że się da, natomiast efekt tego będzie niewiadomy. Jeżeli ktoś nie chce uczestniczyć w komunikacji w skali powiatu, ma do tego prawo, ale czy to będzie dobre dla mieszkańców, to ja już mam duże wątpliwości.
No właśnie, jak już mówimy o tym efekciarstwie, to tutaj czy to będzie efektywne? Bo już, że efektowne, to już możemy tam jakoś to analizować, ale czy to będzie efektywne?
Myślę, że nie. Myślę, że nie. Na pewno nie będzie tańsze i na pewno zadowolenie mieszkańców nie będzie proporcjonalne do kosztów, które będzie musiała ponieść gmina, bo to też jest ważne. Zrobić coś, co będzie kosztowało dużo i nie będzie efektywne, no to jest takie działanie trochę wbrew mieszkańcom, wbrew gminie. Należałoby to wszystko jeszcze raz przemyśleć, przeanalizować. Oczywiście Pokusa jest tworzenia taniej, elektrycznej, nieemisyjnej komunikacji na terenie gminy Niemcza, ale uważam, że jeżeli gminy na to stać, ona może być komunikacją fajną, ale jako uzupełnienie tego, co już funkcjonuje. Oczywiście, jeżeli gminy na to stać, jeżeli takie są decyzje, jeżeli radni podejmą taką decyzję i będą mieli taką wolę, niech to sobie funkcjonuje w celu polepszenia jakości tego, co jest do tej pory. Natomiast jako samodzielna komunikacja, moim zdaniem, nie zda egzaminu i na pewno mieszkańcy z tego zadowoleni nie będą.
Pozostałe gminy, żebyśmy też jakby wytłumaczyli naszym słuchaczom, że pozostałe gminy są chętne do tworzenia tej powiatowej komunikacji, wspólnej komunikacji.
Do tej pory takie akcje złożyły wszystkie gminy, z wyjątkiem gminy Łagiewniki, która nigdy nie uczestniczyła w tego rodzaju działaniach. My to oczywiście rozumiemy, nikogo tu nie będziemy zmuszać, natomiast też jesteśmy otwarci, jeżeli gmina Łagiewniki podejmie taką decyzję, będzie chciała uczestniczyć, oczywiście będzie mile przywitana i ta oferta, z tego co wiem, jest dalej aktualna dla gminy Niemcza. Mam nadzieję, że po tych konsultacjach, które się odbyły na terenie gminy, włodarze przemyślą tą sytuację i zmienią swoją decyzję, będą chcieli funkcjonować dalej w ramach tej wspólnej komunikacji, na razie gminnej, w niedługiej przyszłości powiatowo-gminnej.
No tak, bo to nie tylko Łagiewniki, bo na przykład część gminy Dzierżoniów, mówię o tej części wiejskiej, tam jest obsługiwane przez właśnie ZKM, część przez prywatnych, czy takie quasi PKS-y, tak? No bo mówię Nowizna, Mościsko, Kiełczyn, Tuszyn i Książnica i tak dalej, to są jakby odłączone od tego, więc tutaj nad tym też trzeba byłoby pomyśleć.
Jasne, ale oczywiście, ale myślę, że tutaj włodarze też nad tym myślą, bo tak jak powiedziałem na początku swojej wypowiedzi, to wszystko musi być dostosowane do możliwości finansowych danej gminy. Nie można budować czegoś, co przewyższa możliwości finansowe, bo to będzie działanie wbrew gminie, tak w dłuższej perspektywie.
Tak, nie, no zdaję sobie sprawę, że w przypadku właśnie gminy Dzierżoniów, kiedy z jednej strony mamy Jodłownik, Ostroszowice, a z drugiej strony Książnicę czy Jędrzejowice, mówię, pokazuję, jaki to jest obszar i jakie to są kilometry, no to jest o wiele trudniejsze do zorganizowania niż mała na przykład gmina Niemcza, tak?
Tu tak, żeby jeszcze doprecyzować, to oprócz tych gmin powiatu dzierżoniowskiego, o których mówiłem, akces do tej nowej komunikacji złożyła gmina Stoszowice, ponieważ część linii na terenie tej gminy też ta komunikacja obsługuje w tej chwili i będzie obsługiwała w przyszłości, czyli jest to taki związek ponadpowiatowy.
Droga do Jemnej i tak i do Grodziszcza. No tak, ale dobrze jakby najpierw gminy dogadały się w powiecie, a potem oczywiście może ktoś się dołączyć.
Ja jestem dobrej myśli, myślę, że tutaj jednak rozsądek zwycięży i ta komunikacja w dotychczasowej formie na terenie gminy Niemcza będzie funkcjonowała.
Na koniec zapytam się O jeszcze jedną sprawę. My w ogóle potrzebujemy tych pieniędzy z KPO, bo jak słucham rządzących, to właściwie to nic się nie stanie, jak ich nie dostaniemy. To jest tam marne 700 miliardów, czy więcej, 760 miliardów złotych. Potrzebuje na przykład starostwo jakiś kawałek tego torcika, czy bez tych pieniędzy też sobie świetnie poradzicie?
My tak naprawdę potrzebujemy wszystkich pieniędzy, zwłaszcza tych, które będą nie w zasadzie kredytu, ale dotacji. No bo to są bardzo ważne pieniądze, pieniądze, które tak naprawdę nic nie kosztują. Czy one są potrzebne dla powiatu, dla gmin powiatu dzierżoniowskiego? Oczywiście, że tak. Sami wiemy, że na 100% wniosków, które składamy, otrzymujemy pieniędzy na 30%. Pozostałe wnioski nie są realizowane, a oczekiwania mieszkańców są takie, żeby były. I to nie są rzeczy, które być może się przydadzą, ale to są inwestycje, które są potrzebne do tego, żeby podnosić bezpieczeństwo, podnosić jakość życia, generować,
Wesprzeć w potrzebie aktualnej firmy i tak dalej, i tak dalej.
oczywiście generować miejsca pracy, powodować to, że firmy, które już istnieją, funkcjonują, będą miały zamówienia, bo to też są ważne rzeczy, bo jak tego nie będzie, to niestety to za chwilę odbije nam się na bezrobociu i na recesji, a tego bardzo byśmy nie chcieli. Uważam, że rządzący powinni zrobić wszystko, aby te środki do nas dotarły, bo samorządy na te pieniądze czekają.
Oby się doczekały, bo ja przyznam, że codziennie na ten temat czytam, codziennie to analizuję i mam nadzieję, że to się zakończy sukcesem.
Myślę, że zdrowy
Dla Polski sukcesem.
rozsądek jednak weźmie górę i przestaniemy brnąć w rzeczy zupełnie niepotrzebne, zaczniemy działać w taki sposób, aby te środki do nas dotarły.
Mam nadzieję, że będę miał okazję, żeby ludzi z rządzącej partii więcej się o ten temat zapytać, bo to przecież oni decydują o tym, czy i kiedy moglibyśmy takie pieniądze uzyskać. No ale zostawmy tą wielką politykę. Skoncentrowaliśmy się dzisiaj przede wszystkim na powiecie dzierżoniowskim. Moim Państwa gościem był starosta tegoż powiatu, Grzegorz Kosowski. Bardzo panu dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Słuchaliście podcastu Radia Doba.
Radio Doba. Każdy na temat.
Partnerami Radia Doba są Fundacja Ziemi Sudeckiej, Przedsiębiorstwo Budowlane Jaskulscy, polski producent leków i preparatów weterynaryjnych Vetos Pharma i portal doba.pl.